Siemka, to ja Neku. Dziś pokażę Wam, jak w prosty sposób polatać w Icy Tower na naszej klasie. Włączamy przeglądarkę internetową, w moim przypadku jest to Mozilla. I wybieramy Cheat Engine. Wersja najlepiej 5.5. Wybieramy ten link. Klikamy Open. Szukamy trochę wolnego miejsca. Może to lepiej. Podskakujemy, wciskamy T. W Cheat Engine value wpisujemy 1, robimy first scan. Szukam nam trochę linków. Skaczemy, spadamy, wciskamy pauzę i wpisujemy value 0, next scan. Powtarzamy tę czynność, dopóki nie uzyskamy jednego linku. Ja może przyspieszę. Ok, został mi jeden link. Koniecznie musimy być w powietrzu. Odpauzowujemy. Link. Klikamy dwukrotnie. Zaznaczamy Frozen. Możemy cieszyć się lataniem. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.